Witam. Tym razem na swój warsztat biorę radio o nazwie Pionier Stereo. No jak widać, nie jest ono jakoś tam za czyste. Trzeba będzie je dobrze poczyścić. Ta szybka też nie jest w jakimś tam idealnym stanie. Ma jakieś tam mikropęknięcia, na przykład tak jak tutaj w tym miejscu, tu gdzieś od góry. Ale jest w jednym kawałku i trzyma się mniej więcej. Nie wiem, jak to po rozłożeniu będzie, ale mniej więcej tak to wygląda. No i tak, sprzedawca pisał, że radio, jeden kanał gra ciszej. No według mnie to jest nieprawda, bo jeden kanał w ogóle nie gra. To jest U K F na przykład. Ledwo słychać w ogóle cokolwiek. I to jest ten kanał.
Wojna nie ma żadnego sensu. Wojna to grzech przeciw rozsądkowi, przeciw Logos, który stał się człowiekiem w Jezusie Chrystusie. Wykład poświęcony teologii Józefa
Jak przekręcę potencjometr balans, ten yy, balansu, tak? Między jednym a drugim kanałem yy, i przekręcam teraz na to, żeby grał ten kanał. Słychać tylko, że ten trochę gra, ten tylko buczy. Co by było według mnie, nie wiem, może jest uszkodzony po prostu wzmacniacz, nazwijmy to prawego kanału, tak? U K F słabo gra w każdym bądź razie i strasznie to szumi. Na długich jest, zresztą najpierw przyciszę, sprawdzę.
Tutaj teraz muzyka leci, ale to lepiej brzmi po prostu niż na U K F-ie. Dużo czyściej tutaj gra na długich. U K F jest strasznie po prostu zaszumiony, zniekształcony. Mniej więcej to tyle. Lampka nie świeci się w, w, w każdym bądź razie na stereo, co też jest, no tu chyba nie wiem, żarówka jest w tym wypadku, więc może nie świecić, może być przepalona, bo tu raczej chyba nie było diody, tylko były żaróweczki z tego co kojarzę sobie. Więc no taka krótka prezentacja, więc trzeba zajrzeć do środka i zobaczyć, czemu kanał, nazwijmy to prawy, nie gra w tym wypadku, tylko lewy, i to wyraźnie, nawet jeśli przełączę się tylko na prawy kanał, słyszę wciąż lewy kanał, że gra, a prawy nie gra w ogóle. No nic, nie przedłużając, to taka krótka prezentacja. Widzimy się po prostu, jak już będę w środku w tym radyjku i miał to u siebie już na biurku. Zanim jeszcze zajrzę do środka, do tego radia, chciałem zobaczyć w ogóle, jak tam z głowicą jest. Czy, czy po prostu jest sprawna, czy nie, bo te szumy, no ale wygląda na to, że jakby głowica była sprawna, tylko coś jest z tymi szumami po prostu. Czyli pewnie jakieś kondensatory albo inne tam rzeczy, pewnie wszystko pewnie trzeba będzie to posprawdzać i tak dalej. I żeby ten... Mam teraz na, na prawy kanał przełączony i ustawiona skala jest, tutaj nie będzie widać, bo nie ma podświetlenia. Nie wiem, tu chyba powinno być jakieś podświetlenie, bo słabo to widać według mnie. W każdym bądź razie mam tutaj na siedemdziesiąt cztery powiedzmy, a na generatorze mam siedemdziesiąt cztery przecinek dwa. Zanim pokażę, to mam i mam na ten przełączony, a słyszę ten. Tego wcale nie słyszę w każdym razie. Jak przełączę na ten kanał, to słychać, że jest sygnał. Ten nie gra w, w każdym bądź razie. Może jest uszkodzony po prostu. Oby tylko nie sam wzmacniacz yy, scalony, bo tu chyba są scalaki z tego co kojarzę. Dobra.
Także jeszcze tutaj rzut okiem, że jest podłączony symetryzator i tłumik do generatora, który jest załączony. I na generatorze, jak widać, jest siedemdziesiąt cztery przecinek dwa megaherca. W drugim końcu jest, zdaje się, sześćdziesiąt chyba cztery przecinek osiem mega, z tego co kojarzę sobie. Zaraz zobaczymy, czy dobrze mi się wydaje. Także i przełączę. Tam widać co nieco, że się przemieszcza ta skala, ale słabo to widać. O, i teraz dotarła tutaj do końca. I jak słychać, mam sygnał. Jak przełączę na prawy kanał, to niestety lewy wciąż jest słyszalny. Słabo, ale jest słyszalny. Lewy, prawy.
Jak widać, mam tutaj już radyjko rozebrane, wyjęty cały środek. No i powoli zająłem się już tym radyjkiem, co widać na filmie, że kondensatory są już wymienione, elektrolity. Posprawdzałem tranzystory i inne elementy, które tutaj były. No i co się okazało? Znowu okazał się czarny scenariusz, a mianowicie uszkodzony ów układ. Winowajcą okazał się ten układ po prostu. Sprzedawca nie był szczery odnośnie tego radia, bo radio, które by miało taką usterkę jak, że jeden kanał gra ciszej, a drugi głośniej, no to by grał. Byłoby coś słychać na kanale. A tak ten kanał właśnie prawy niestety był głuchy, co było, co pokazałem na filmie zresztą, na wstępie. I tu niestety musiałem wymienić. No, tutaj mam we woreczku już, zarówno tutaj jest ten układ i wszystkie elektrolity, które tutaj mam. Żaróweczki już wymieniłem. Tutaj żarówki świecą już, że tak powiem.
No, świecą żarówki. I tutaj mam już, jak słychać, Radio gra. Jest jeszcze nieprzestrojone, jest na starym zakresie. Oba kanały zresztą grają. Zresztą tu mam jeden kanał. Przełączam się na drugi kanał. I jest to samo. I zarówno jak, co prawda dziwnie trochę się zachowuje, bo nie powinno według mnie. Teraz jest na tym, to, po, to jest ok, ale jak przekręcę w, balansem w drugą stronę, to też coś tam słychać. Ciszej, ale słychać mimo wszystko. Gra coś tutaj, tak? Teraz przełączę się na tamten kanał i mimo to też coś tam słychać, że gra. No w każdym bądź razie żarówki to wezmę sobie, żeby mi tutaj nie świeciło po oczach. Także i co do stereodekodera. Jak widać było, żaróweczka co prawda jest sprawna, bo sprawdzałem. Z... Nie wiem, czy to będzie widać na żarówce, czy nie. Pewnie nie za bardzo się da to. Jest tutaj napisane w każdym bądź razie sześć wolt pięćdziesiąt miliamperów. Mam sześć wolt ustawione na tym. Jeżeli po prostu podłączę się, to jak widać świeci się żarówka, tak? Więc żarówka jest sprawna. No, no to się zabrałem za stereodekoder niestety, bo nie idzie go zestroić. I sprawdzałem niestety ten stereodekoder, no i cewki w nim. Ale tutaj, żeby wam pokazać, że jest problem z tymi cewkami, tutaj mamy takie wyprowadzenia, tak? Na schemacie to jest ta cewka tutaj, tak zwane L sześćset trzy to jest. Ona ma tutaj, jak widać, odczep. Odczep jest po środku. I teraz tak, jak przytknę To na jednej połówce uzwojenia, że tak powiem, jest połączenie, a na drugiej już milczy. To samo jest z jakby pierwotną stroną, czyli z tą częścią uzwojenia. Też milczy. Więc trzeba tutaj gdzieś tam...
Tych pięciu latach ma czym się pochwalić. Mieszkańcy go tego rozliczyli w sposób pozytywny.
Mam tutaj, jak widać, stereodekoder, który jak
Ale jak podkreśla Budka, P O będzie decydować o tym w przyszłym roku.
świeci się.
W wyborach na prezydenta Warszawy Rafał Trzaskowski zdobył prawie pięćdziesiąt siedem i pół.
Jest jedna audycja, powiedzmy. A co do tych komplikacji, tu jest oryginalny stereodekoder, jak widać. Niestety cewki, ta cewka i tutaj ta cewka jest do wymiany po prostu. Próbowałem, nie, nie udało mi się nic z tym zrobić. Ale jak widać, zamiast żarówki mam diodę i mam stereodekoder, który zrobiłem własnoręcznie od podstaw na układzie U L tysiąc sześćset dwadzieścia jeden, do którego nie trzeba stosować cewek. Znaczy ogólnie w konstrukcjach yy, yy, naszych radyjek sygnowanych tam powiedzmy Unitrą, takowy występuje yy, powiedzmy z cewkami, zdaje się, jeśli dobrze pamiętam. Ale w tym wypadku można to zrobić i bez cewek. Później jeszcze mm, pokażę właśnie schemat, płytkę, z czego to zaczerpnąłem po prostu. Wykonałem to i jak najbardziej można to zastosować. Jedyne strojenie, jakie tu jest, to jest tylko potencjometr montażowy tak zwany.
I według schematu jest tam drugi potencjometr, którym ustala się jasność świecenia tej diody. Tamten akurat to jest potencjometr, który według tego projektu powinno się gdzieś to wyprowadzić na zewnątrz, jak to się pewnie domyślać można. Ale ja postanowiłem zmierzyć, jaką wartość powinno to mieć i zastosowałem zamiast potencjometru, który na zewnątrz by miał być wyprowadzony, odpowiednią wartość rezystora po prostu połączyłem tak, żeby to miało ręce i nogi i przez to dioda mi się świeci. Tak, a nie inaczej, bo można było tym potencjometrem tą diodę po prostu ściemniać i rozjaśniać, w zależności od tego, jaki efekt by się chciało osiągnąć. Także, a jedynym właśnie takim regulacją to jest ten potencjometr tak zwany montażowy i, i tutaj trzeba ustawić właśnie ten efekt stereo wówczas, żeby ta dioda się świeciła. Także
Odnośnie przestrojenia, to tak jak widać na schemacie, mam tutaj schemat akurat tego radyjka właśnie Pionier Stereo i jak widam, jak widać na wejściu wymieniamy na piętnaście piko, tuż za tym na dwanaście, we wzmocnieniu sześć osiem plus trymer trzy dwanaście, ten trzydzieści trzy piko, w A R C trzy przecinek trzy piko i tutaj również sześć przecinek osiem piko plus trymer trzy dwanaście w heterodynie. To odnośnie przestrojenia. Teraz jeszcze wracając do stereo dekodera, to jest schemat owego stereo dekodera. Tak się prezentuje. Jedyną rzeczą strojoną w tym dekoderze to jest ten potencjometr montażowy.
Zamiast cewek na wyjściu są tranzystory z odpowiednimi tak zwanymi filtrami. Tu jest ta dioda efektu stereo, znaczy tutaj jest dioda efektu stereo. Tu jest ów potencjometr, o którym mówiłem, który służy do mm, regulacji jasności tej diody. Ja go zastąpiłem akurat yy, odpowiednim rezystorem, że tak powiem, tutaj w miejsce, tak żeby było, yy, znaczy ustawiłem najpierw yy, świecenie tej diody, jak już wspominałem, a potem sprawdziłem, jak się ma rezystancja na tym potencjometrze i tak tu po prostu wylutowałem odpowiednie połączenie rezystorów. Czyli taki zrobiłem dzielnik, można powiedzieć, rezystorowy tutaj w tym miejscu. To jest schemat. Tutaj mam płytkę jeszcze. Płytka jest nieco większych rozmiarów w sumie, jak widać, ale niestety nie nadaje się ta płytka do wydrukowania na drukarce laserowej, tak żeby można było zrobić, jak to mówią, termotransfer, tak? Czy nie wiem, jak to tam to się nazywa, po prostu tym żelazkiem to się prasuje potem na płytce układ tych ścieżek. Jest po prostu za jasne, a ręczne zaciemnianie tego po prostu, nie wiem, za dużo z tym roboty po prostu, żeby to robić. Ja to zrobiłem po prostu ręcznie, metodą starodawną, jak to się mówi, gdzie każdy punkt po prostu, zresztą musiałem jeszcze odpowiednio dobrać proporcje, skalę znaczy tego rysunka, bo on jest za duży, jak nawet widać, żeby to trzeba to zmniejszyć po prostu, odpowiednią skalę zastosować. I wtedy wszędzie tam, gdzie są te dziurki, po prostu odpowiednio ostrym takim gwoździem zaostrzonym jak igła ponakuwać wszędzie tam. Ścieżki porysowałem długopisem, potem yy, lakierem do paznokci pozamalowywałem wszystkie te ścieżki, jak to się mówi, gdzie powinny być. Wytrawiłem to yy, w tak zwanym też tak pół na pół mniej więcej mieszając kwas solny z wodą.
yy, utlenioną dwunastoprocentową. Błyskawicznie można powiedzieć, to się trawi wówczas. Efekt dosłownie kilkaminutowy i jest wytrawiona płytka. Tak to mniej więcej się prezentuje. To by było tyle, jeżeli chodzi odnośnie stereodekodera. Radyjko mam zarówno przestrojone, zrobione i w ogóle wszystko. Nie obyło się bez komplikacji, ale o tym to za chwilę. Najpierw chciałem pokazać, że jest przestrojone. Jak słychać i też widać skalę, gdzie jest, a jest w kierunku osiemdziesiąt siedem i pół. Przez tłumik symetryzator, gdzie na generatorze jest widać osiemdziesiąt siedem i pół mega. Teraz weźmiemy sobie sto osiem mega. No i jak słychać i też widać, jest sto osiem na skali tu z drugiej strony. Jeszcze raz powrót. Jest na generatorze, jest. Generator sobie teraz rozłączę.
Albo tak kręcę głową jak śmigłem. Mówi, ale wiesz, to nawet takie dosyć śmieszne, nie, mówi, mi to jakoś tak nie przeszkadza, bo inni kuleją.
Tutaj jest niestety muzyka.
Złych łez.
To ja jedynie.
Fajny czas, bo mm, ja z uporem maniaka będę przypominał, że ta rewolucja technologiczna spowodowała również zamieszanie. Wspólnie posłuchać, a jeszcze jak była nowa, no to było, to było super. No to jest takie, powiedziałbym, całkowicie nieprofesjonalne spojrzenie na tamte czasy, ale
Słupeczku piłka trafia do niego na piętnasty metr i Dani Olmo tutaj powoduje smutek na twarzy Williego Sagnola, który spogląda na to wszystko i nie do...
To jest te firmy Adamów, Pątnów, Konin. Tam była elektrownia, elektrownia na węgiel brunatny. Skończyło się wydobycie.
Tu niestety muzyczka, jak słychać, poważna jakaś. No teraz, teraz jeszcze kilka słów podsumowania. Jak widać, radyjko tak się prezentuje. Gałeczki poczyszczone. Front panel, no w miarę ładnie to wygląda, powiedzmy, obudowa i tak dalej. Jest lampka stereodekodera. Co prawda, tak jak już wspominałem wcześniej, jest tutaj nieco inny stereodekoder zrobiony, a to dlatego, że tamten niestety no, ma problem z cewkami. To raz, rdzenie są pokruszone, więc nie wiem, jak ich użyć. Może ktoś z widzów mógłby mi, że tak powiem, naprowadzić, jakie w stereodekoderze rdzenie powinny być w ogóle. To po pierwsze, no a po drugie, no nie wiem, skąd takie cewki wytrzasnąć poza innym egzemplarzem sprawnym po prostu, a to mija się z celem, żeby kupować drugi egzemplarz. Więc wpadłem na pomysł, żeby mimo wszystko stereo było w tym Pionierze po prostu Także zachęcam do obejrzenia tego materiału po prostu i życzę przede wszystkim miłego oglądania, do komentowania, jak i do subskrybowania mojego kanału. Jak się film będzie podobał, wiadomo, łapka w górę, jak nie, no to zawsze jest łapka w dół, opcja. Także dziękuję za uwagę. Nie przedłużając, zapraszam na pozostałe moje filmy i do usłyszenia i do w kolejnym po prostu materiale na moim kanale.